Czy ja dobrze idę, czy nie? Tu mamy ten śluz. Tu mamy te wszystkie badziewia. O. Dobra, wiesz co? O. Podpal. Podpal, kolego sympatyczny. Latareczka, latare... Serio. To od razu to też rozwalę. Dobra. Latareczko. Nie! No przecież! Nie zmieścisz się tu. Eee, smoki mnie w pompkę. Dobra, schodzimy na dół. Lina. Dobra, to to jest dobry znak, że ja tutaj nie byłem. Że ja tutaj nie byłem, ale czy ja tutaj coś ciekawego znajdę? Ja tutaj, ja tutaj. Mamy dwie, mamy dwie drogi. Dobrą i złą. Dobra. Ło! Ło, pięknie. Gdzie tu je-, gdzie ten gówniarz jest? Tu. Ło! Czekaj. No gin. Zbierzmy ten creepy armor. Mam od groma, e, w domu, e, creepy armora, ale mimo wszystko się to przyda. A, tutaj nic nie ma, dobra. Czy aby na pewno tutaj nic nie ma? No nie, nie wiem po co w ogóle to miejsce tutaj, e, znaczy to, to przejście tu jest. To chyba tylko, żeby sobie zapasy wziąć. E, dobra, spadam. Spadam, idę tędy. Tu mamy butlę. O, kosmonauta. Co on mi daje? Nic mi nie daje, ani żadnego schematu, ani nic z tych rzeczy. Panie. O, tu się sola, y, bardzo, ale to bardzo świeci.
Oprócz solafitu przejście pod ziemią, dobra. Znaczy pod ziemią, pod wodą. No fantastycznie. No fantastycznie. Kości zawsze się przydadzą, ale... Ty, no dobra, ale... Ile mam kościanego armora? No trzy sztuki. Proszę bardzo. Robimy miejsce. Mamy linę. Mamy to. Więc raz. A co mi jeszcze tu potrzeba? Linę. Bęk. Kawa z rana jak śmietana. Dobra. Mm, tutaj ile tego mamy? To zabierzmy w ogóle. Tu tego mamy, drodzy Państwo, cztery sztuki. To zabiorę jedno. Teraz tak. Mil numer trzynaście Sloppy Joe. Ty, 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 ty. I jeszcze bym potrzebował coś się napić. Te flary. Te flary teraz można dać na przykład pod siódemkę, ponieważ i tak mi nie jest potrzebna, e, potrzebne te kukri. A tak to zawsze będzie możliwość rozświetlenia sobie widoku. Okej. No to mamy stateczek. Mamy stateczek, moi drodzy. Czy tutaj są jacyś wrogowie? Nie. Ale z tego co wiem, to tutaj powinien być... Goddammit. No właśnie. Z tego co wiem, to tu powinien być kolejny element artefaktu. Albo i nie. Starożytna zbroja zebrano.
Okej. Czy ja mogę jakoś tutaj zapisać? Chyba nie. Chyba nie. Nie wiem, nie wiem jak wy, ale mi to tak średnio się podoba ten statek. No takie trochę to zawiłe. Niby to kosmonauci, niby ten. Czekaj, tam coś mamy? Nie. Wydaje mi się, że nie wziąłem wszystkiego z tej y, tutaj, drodzy państwo, jaskini. No ale dobra. Okej, idziemy na górę. Zobaczymy, gdzie mnie to zaprowadzi. Tam podejrzewam, że gdy ja zszedłem na dół, to tam była jeszcze opcja, żeby pójść w prawo. I, i tam był jakiś schemat. Ale to już nie będę się teraz wracał, bo nawet nie mogę, nie? Nawet nie mogę. Grunt teraz to zapisać. Grunt teraz to zapisać. Mhm. Dobra, wlazłem na górę. Tu mamy kolejną linę, której nie mogę użyć. O, teraz mogę, dobra. Tu coś mam. A! Dobra, myślałem, że dwie opcje mamy, ale nie. Tutaj nie ma żadnego przejścia. Tu ma, tu nas gdzieś prowadzi. Tu nas gdzieś prowadzi. Zaś y, kości, które nam się przydadzą. Tu mamy linę. I oczywiście zero możliwości, aby pójść dalej. No dobrze, to idziemy w górę.
Daleko nie mamy. Ja to bym, ja to bym jeszcze jakiś schemat tu przytulił, ale... Wybaczcie, że ja tak o tym schemacie mówię non-stop, tylko że ja wiem, iż dodali sporo tych schematów, nie? I tak jak... O! Ty w życiu! I dlatego ja chciałbym je wszystkie znaleźć, nie? Tak sam na własną rękę. Żeby nie było, że nie eksploruję dokładnie, nie? No i dobra, i tu już nic nie ma i podejrzewam, że wypłynę gdzieś daleko poza obrębem tej jaskini. Grunt, żebym mógł tylko sobie zbudować ten szałas. Ten cholerny szałas tutaj przed tym, przed tą... To jest pomysł, żeby za każdym razem, kiedy zapiszesz, usuwać swoje szałasy. W tym momencie lepiej ci gra, wydaje mi się, chodzi. Bo ona tak wbrew pozorom to nie jest jeszcze zbyt cudownie zoptymalizowana. O! Dobra, katana zdecydowanie lepsza. Ja pierdzielę. Katana zdecydowanie lepsza. Dobrze, ale to się siłę, kurde, ten boostuje, nie? Po prostu uczysz się mocniejszych ataków. No patrzcie, jakie... E, cholera, nie chcę tą, tą strzelbę. Chociaż strzelba, podejrzewam, się przyda do walki z naszymi przyjaciółmi bossami, ale... Dobra, tutaj coś jest. Kolejna lina. Tu mamy czachę. No nie, tu na bank nic nie ma. Ta, o! A nie, to jakieś takie dziwne kości, których nie mogę wziąć. Dobra, to idziemy. Bęk. Już to wydaje mi się jest ostatnia prosta do wyjścia. Idealnie. Koniec kawy, koniec odcinka. trzydzieści cztery minuty. No, tak by było. Będę musiał przejrzeć, czy się jakieś shorty z tego e, przydadzą. Przestań, przestań, przestań. Normalnie teraz mnie nie wystraszyłeś, panie nietoperku.
Dobra, tutaj nie ma nic. Też nie ma. Stary, i tu znowu na dół. Ale tu są dziwne przejścia. O, o! Czat, dajcie mi znać. Znaczy czat, w sensie to nie jest stream, ale czy ja właśnie wróciłem się do punktu wyjścia i zamiast wyjść wyjściem głównym, to ja z powrotem zszedłem tam, gdzie idzie się w głąb jaskini? No nie, w sumie, czekaj. No nie. O! Ja pierdzielę. Weź tu na hardzie w to graj. Ej, nie, no nie gadaj, że ja się cofnąłem. Hmm. trzydzieści siedem minut. Oż ty w życiu. Oż ty w życiu.
Na wszelki wypadek. Noż! Czekaj, muszę przeładować, bo... No dawaj! God damn it. Ja się chyba cofnąłem tam. Ale nie, kurde, to tyle zombiaków by było? Znaczy zombiaków. No, no mi się z Dying Lightem przypomina, nie? W ogóle dajcie znać, jeżeli ktoś jeszcze wytrwał do tego momentu, e, czy chcielibyście zobaczyć grę Content Warning e, w moim wykonaniu na kanale. E, mile widziany komentarz. Bo gra jest taka nawet w miarę ciekawa, ale aktualnie no... Nie, dobra, okej. Jednak to nie jest... Jednak się nie cofnąłem, dobra. Ja pierdzielę, jaka to jest duża jaskinia. To wy sobie nawet nie zdajecie sprawy. Okej, tu nic nie ma. Na pewno nic nie ma, to idę tam lewą stroną. Chyba, żeby mi się po prostu... Um, czekaj. Tu ostatnio chyba był ten, jakiś schemat, nie? Sleep now. Tego nie mogę. Ja chyba po prostu podzielę ten odcinek na dwie części, bo to strasznie długi wyszedł. Kurde, na pewno nie ma tu niczego? No nie, nie ma tu żadnego schematu. Dobra. Tam też nie ma. To idźmy dalej w takim wypadku. To jest przejście tutaj, dobra. A tu? Ja.
Na razie dobrym, dobrym wyznacznikiem tego, że idę do przodu, jest to, że nie mam rozwalonych tych tutaj drewienek, nie? Bo jeżeli byłyby drewienka rozwalone, to znaczy, że ja faktycznie się gdzieś tam cofnąłem. No jak mogłem nie trafić? Dobra, zginąłeś? Teraz zginąłeś? Tak, zginąłem. Ale pięknie! Och, widzieliście jaki misklik? Przeładujmy. Pam, param, pam, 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 pam. Tak, zdecydowanie po ten, na dwie, na dwie części podzielę ten odcinek. Okej, tu nic nie ma, tu mamy tylko... Tego nie mogę, o ten, oby... Okej. Na górę jakoś coś? Ale dzieciaczków? Tu jakieś przejścia. Ja pierdzielę, jaka to jest ogromna jaskinia. No i dobra, i tu już mamy... Tu już na pewno mamy wyjście. Szefie, ale ty tak od piętnastu minut mówisz. Oj, dobra, dobra, dobra. Nie moja wina, że się zgubiłem. Ale to wyszedł y, większy odcinek. Czekaj, Max sama się butla chyba wymieni, nie? Tak jakoś to było. Tak, tak. I teraz tutaj mamy wyjście. Dobra, elegancko. I tu jest wyjście. Mamy to, moi drodzy.
O ja pierdzielę. Dobra, to teraz robimy tak. E, znaczy na pewno zakończymy ten odcinek, nie? Mam nadzieję, że się podobało. E, jeżeli tak, zostawcie łapeczkę, zostawcie komentarz. E, no, będzie po, podzielony ten odcinek, to zdecydowanie. czterdzieści cztery minuty, nie chcę tak robić, e, takich długich odcinków, więc będziecie mieli dwa odcinki, e, dla mnie plus, bo nagrane za jednym razem. I, i w sumie tyle. No, zapraszam do oglądania mm, następnych odcinków. I teraz spróbuję wejść do menu. Zobaczymy, czy mi się wykrzaczy O B S. Nie, nie wykrzaczył, dobrze. Co to my mamy? pięć na siedem. No dobrze, jeszcze dwie części mamy. I teraz zobaczcie, mogę to połączyć, to połączyć.